Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Ściskam Was na początek, każdego z Was, każdą. Mam nadzieję, że się dobrze macie. Że jesteście radośni, że macie pokój serca, kochani, który daje Chrystus. Ja właśnie teraz przyjechałem z adoracji. Lubię w wolnych chwilach, wolnych od obowiązków, spędzać czas przed Najświętszym Sakramentem. Przed moim Bogiem po prostu. Kocham Jezusa i lubię przebywać z osobą, którą kocham. Jest moim Panem, tyle mi w życiu pomógł, pomaga i będzie mu pomagał. Nie, <laughs> będzie mu pomagał. <laughs> Będzie mi pomagał, ale mu też, każdemu z was, kochani. I tak dzisiaj tak bardzo dotknęły mnie te takie słowa z modlitwy. Zatrzymałem się nad nimi chwileczkę, jak modliłem się zawsze. No lubię się modlić tą modlitwą też, no bo jestem świadomy tego, no, że Pan Jezus powiedział słowa błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I bardzo lubię tę modlitwę, kochani. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Albo stwórz, Boże, kochany Jezu, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha Twojego. I kochani, i tak się zastanawiałem, tak sobie mówię sobie, Panie Boże, zobaczcie, no, że Pan Jezus mówi do nas tak w Ewangelii według świętego Marka w 7 rozdziale. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. I też, kochani, tutaj dalej, to może zostawię na koniec hymn o miłości, parę słów. Albo może, które jesteśmy teraz, to może przeczytam z hymnu pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział. Święty Paweł pisze tak, apostoł narodów, który był kiedyś Szawłem, rozumiecie? Prześladował chrześcijan. Prześladował chrześcijan i Bóg go tak mocno dotknął, że stał się najwierniejszym chyba uczniem Jezusa Chrystusa. I piękne listy napisał, dzieje apostolskie, jak oni mówią, że dyszał żądzą zabijania. Dlatego Bóg nie ma względu na osobę. Dlatego Bóg nie ma względu na osoby. Może wybrać kogo chce.
Do swojej posługi. Zobaczcie, kochani. Hymn o miłości, 13 rozdział, pierwszy werset. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Kochani, to jest Pismo Święte, to jest Słowo Boże dla każdego człowieka. I teraz tak, piękne to jest, kochani. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. I tak dalej, kochani. Teraz jak można poznać, kochani, fałszywą pobożność, fałszywą religijność? Jak ona się może objawiać? Tym, że człowiek nie ma miłości. Tym, że człowiek nie ma miłości. Tak można poznać człowieka fałszywie religijnego, fałszywie pobożnego, że nie kocha po prostu, kochani. Tym się objawia fałszywa pobożność, że człowiek nie potrafi kochać, nie ma w sobie miłości do drugiego człowieka, szczególnie do takiego najbardziej opuszczonego. Bo Bóg jest miłością, kochani. I czytamy dalej, kochani, no. Zobaczcie, w pierwszym liście świętego Piotra Apostoła, 5 rozdział, od wersetu 6, tak, 6. To mazaczkiem zaznaczone, mam to chyba nie widać. Wszyscy zaś wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Czym więcej jesteś pokorny, pokorna, tym więcej łask otrzymujesz od Boga.
Upokórzcie się więc pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. I to jest niesamowite, kochani, naprawdę, że serce czyste trzeba mieć. Dlatego warto jest tutaj jeszcze, kochani, gdzie to jeszcze jest? Gdzie to jeszcze jest, kochani? Zobaczcie. Ale chyba też bodajże święty Jan pisze, że może znajdzie... Albo dobra, już nie będę szukał, bo szkoda czasu. Księga Mądrości, kochani. Księga Mądrości. Pierwszy rozdział, od wersetu 8. Zatem się nie ukryje, kto mówi niegodziwie, i nie ominie go karząca sprawiedliwość. Zamysły bezbożnego zostaną zbadane i dojdzie do Pana wieść o jego słowach dla potępienia jego złych czynów. Czujne bowiem ucho nasłuchuje wszystkiego i pomruk szemrania nie pozostanie w ukryciu. Strzeżcie się więc próżnego szemrania, powściągajcie język od złej mowy, bo i skryte słowo nie jest bez następstwa, a usta kłamliwe zabijają duszę. I tu dalej w Mądrości Syracha, kochani, w Mądrości Syracha, 5 rozdział od wersetu 7. Nie zwlekaj z nawróceniem do Pana, ani nie odkładaj tego z dnia na dzień. I później 6 rozdział Mądrość Syracha. Nie oddawaj siebie na wolę swych żądz, abyś jak bawół nie był nimi miotany. Liście zmarnujesz, owoce zniszczysz i pozostawisz siebie jak uschłe drzewo. Zła żądza zgubi tego, kto jej nabył i uczynił go uciechą dla wrogów. Dlatego trzeba prosić Jezusa, kochani, naprawdę. Ja to proszę Go każdego dnia. Każdego dnia Go błagam, żeby stwarzał we mnie serce czyste. Żeby te serce było dobre, żeby myślało dobrze o drugim człowieku przede wszystkim. Przecież Bóg stworzył tego człowieka. Każdego człowieka kocha tak samo. To dlaczego ja mam być sędzią wobec tego człowieka, skoro ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi? To są słowa Jezusa, kochani.
Kto się wywyższa, będzie poniżony. No, kto się wywyższa, będzie poniżony. I dalej czytamy, kochani. Mądrość Syracha. Kocham Pismo Święte, kochani. Też kochacie Słowo Boże? Przesycacie się tym Słowem Bożym, kochani? To jest cudowne. Zapamiętywać, nosić w sercu, rozkminiać sobie w autobusie, gdzieś na piechotę się chodzi, w pracy, rozkminiać sobie to Słowo Boże, kochani. Żyć tym Słowem. Niesamowite to jest. Kiedyś w ogóle nie rozumiałem tego słowa, ale no, cierpliwość, cierpliwość, cierpliwość. Także, kochani, no, opanowanie samego siebie. 18 rozdział od 30 wersu. Nie idź za twymi namiętnościami. Powstrzymaj się od pożądań. Jeśli pozwolisz duszy swej na upodobanie w namiętnościach, uczynisz z siebie pośmiewisko dla twych nieprzyjaciół. Nie miej upodobania w życiu wystawnym, abyś się nie uwikłał w jego wydatki. I tutaj, kochani, jeszcze tak, w 18 rozdziale Mądrości Syracha. Niesamowity tekst. Niesamowity tekst, kochani. Dlatego Pan cierpliwy jest dla ludzi. Dla mnie też. <laughs> I wylał na nich swoje miłosierdzie w konfesjonale. W konfesjonale wylewa Chrystus swoje miłość, swoje miłosierdzie obficie. I wylał na nich swoje miłosierdzie. Zobaczył On i wie, że koniec ich godny litości i dlatego pomnożył swoje przebaczenie. Miłosierdzie człowieka nad jego bliźnim, a miłosierdzie Pana nad całą ludzkością. On karci, wychowuje, poucza i zawraca, jak pasterz swoją trzodę. Lituje się nad tymi, którzy przyjmują Jego pouczenie i którzy się spieszą do Jego przykazań. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha Twojego. Jeszcze raz może przeczytam z Ewangelii według świętego Marka. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym.
Cóż to jeszcze więcej poczytać wam, kochani, no, Słowo Boże, no. Też mocne słowa, zobaczcie, z Ewangelii według świętego Mateusza. 5 rozdział, 20 werset. Bo powiadam wam, mówi Jezus, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. I zobaczcie, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, tak? I zobaczcie, to też jest bardzo mocne. Warto jest zweryfikować ze Słowem Bożym dzisiaj swoje serce. Bo to jest naprawdę, to są słowa Jezusa, to nie są moje słowa, kochani, naprawdę. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, mówi Jezus, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. <laughs> Niesamowite to jest. <laughs> To jest niesamowite, kochani, naprawdę. Trzeba tak badać swoje serce. Tak trzeba swoje serducho badać, gdy się pojawi jakaś niechęć, uraza w sercu. No przynajmniej ja tak z doświadczenia mówię. Nie jestem człowiekiem doskonałym, bo też złe duchy próbują jakieś wcisnąć do głowy, do serca człowiekowi jakieś myśli, żeby tylko człowiek łyknął, rozumiecie, jakieś fałszywe myśli, fałszywe jakieś oskarżenia, fałszywe interpretacje, jakieś oskarżenia fałszywe, załóżmy. Ludzie plotkują, rozumiecie, przekazują sobie różnego rodzaju wiadomości, różnego, przekaż dalej, przekaż dalej. Też to pewnie <laughs> często otrzymujecie jakieś wiadomości, jakieś zdjęcia, przekaż dalej, przekazane dalej, przekazane dalej, jakieś informacje, nie wiadomo jakie, nie? To trzeba, kochani, naprawdę tak bardzo uważać. <clears throat> Albo jakieś zdjęcie kogoś dają, jakieś coś napisane, że to niby ktoś powiedział, nie? A to tak naprawdę nie wiadomo, nie? <laughs> Tam kiedyś widziałem gdzieś zdjęcie Alberta Einsteina, nie? I jeśli nic ci się nie chce, to pij wodę, to chociaż będzie ci się chciało siku, nie? <laughs> I zdjęcie Alberta Einsteina, nie? Wątpię, żeby on to powiedział, nie? Ale kto wie, nie? <laughs> I zobaczcie, kochani, no. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. I co mówi Jezus? A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. I to teraz mi się teraz przypomniało w głowie, że No właśnie, jest, kochani. Wszystko mam podkreślane, czytam, podkreślam. Kochani, żyję tym słowem na co dzień, staram się wprowadzać je w czyn. Czasami jest trudno, ale wiem, że Jezus mnie kocha i pomaga mi w tym wprowadzać to słowo w czyn, bo ja jestem taki słabiutki, kochani, taki gdzieś stary człowiek czasami się odzywa, gdzieś te cały czas czułam w sercu, czułam w umyśle, żeby nic złego o człowieku nie pomyśleć, naprawdę. Udaje mi się to, z pomocą Bożą się udaje, kochani, dlatego jeżdżę na Święty Sakrament. Oddaję Panu wszystko, oddaję moje serce Jemu. Modlę się, żeby On zamieszkał w moim sercu, żeby to On posługiwał się mną tak, jak On chce, żeby On oddaje Mu moje usta, moje serce, moją duszę, mój umysł. Przemieniaj mnie, mówię Jezu. Wiesz, że ja z całego serca nie chcę grzeszyć, a jestem słaby, dlatego <laughs> musisz mi pomóc. Mówię, rozumiesz? <laughs> Do niego. I kochani, zobaczcie, no. W Ewangelii według świętego Mateusza, 6 rozdział, 14 werset. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. I to jest właśnie to, no, że kochani, no dlatego może nie otrzymujemy na modlitwie tego, o co prosimy, no bo mamy w sercu może jakieś urazy do kogoś, dlatego Pan Bóg wszystko widzi. Może my czegoś chcemy zataić coś, nie? A to nie da się. Słowo Boże mówi, że On wszystko wie, <laughs> co w naszym sercu jest. Dlatego, kochani, no naprawdę, jeśli chcemy mieć pokój, radość, czystość serca, to musimy Jezusa prosić o pomoc, Matkę Bożą, modlitwę różańcową, żeby ona nas uczyła, żeby ona nas zaszczepiała w nas swoje święte cnoty. Ja zawsze proszę, Maryjo, kochana Mateczko moja, kocham Cię i błagam Cię, zaszczep w moim sercu, w moim umyśle, w mojej duszy swoje święte cnoty. Przede wszystkim ufność do Boga, ufność, wiarę, miłość i pokorę, i pokorę. I uczę się każdego dnia pokory. To nie jest łatwe, kochani, naprawdę, ale warto. Bo Bóg błogosławi, Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. No, kochani, no. Więc wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, mówi Jezus, i wy im czyńcie. <laughs> Kochani, no niesamowite to jest. Każdego więc, kto tych słów moich słucha, mówi Jezus, i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich nie słucha, przepraszam, każdego, których słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Kochani, prędzej czy później muszą przyjść jakieś doświadczenia.
Wiara musi być nasza wypróbowywana każdego dnia, na nowo. Oddawajcie serce Jezusowi. Każdego dnia trzeba na nowo ponawiać swój akt uwielbienia Go, akt oddania Mu całego życia, akt ustanowienia Go Panem swojego serca, Bogiem, Stwórcą. I cały czas trzeba mieć tę świadomość, no przynajmniej ja z doświadczenia wam mówię, ja cały czas podsycam sobie tę świadomość, że jestem tylko stworzeniem, że ja nic nie mam swojego, że wszystko, co we mnie jest, to jest Jego dar. Ja jestem tak naprawdę Jego darem. On mnie stworzył, zaplanował. On mnie kocha. Patrzy na mnie, mówi: Adam, kocham Cię. Bardzo Cię kocham, pragnę Twojego zbawienia. Daję Ci środki, daję Ci moje słowo. Jak masz się zbawić? Ale daję Ci wolną wolę. Ja mówię: dobrze, Panie Jezu, to naucz mnie kochać Cię. A Jezus mówi do mnie: kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Ja mówię: aha, dobra, to daj mi serce, żeby, Panie, żeby szatan nie okradał mnie z Twojego słowa, z serca. Żeby świat mnie nie pociągał, żeby gdzieś pożądliwości we mnie nie brały górę. Jakieś zachcianki do byle czego, do jakiejś marności. Księga Koheleta, marność nad marnościami, wszystko marność. Zaraz zobaczymy, gdzie ta Księga Koheleta. Może się otworzy. Kochani, no. Księga Koheleta, Księga Koheleta. Gdzie tu Księga Koheleta jest? Nie wiem, już nie znajdę, no. Co tu jeszcze możemy przeczytać, kochani, no. Bóg jest dobry, no. Bóg jest wspaniały. Księga Psalmów. Niesamowite, kocham psalmy tak samo. Zobaczcie, no. Miej nadzieję w Panu i strzeż Jego drogi, a On cię wyniesie, abyś posiadł ziemię. Zobaczysz zagładę występnych. Ojejku, Pan umacnia kroki człowieka, no. Pan umacnia kroki człowieka. Szczęśliwy mąż, który złożył swą nadzieję w Panu, a nie idzie za pyszałkami i za zwolennikami kłamstwa. Niesamowite, kochani. Człowiek mógłby tutaj już 20 minut, matko jedyna. Co tu jeszcze wam, kochani, przeczytać takiego naprawdę? Oto Bóg mi dopomaga. Pan podtrzymuje me życie. Niesamowite, Psalm 54. Zobaczcie, no jest Księga Psalmów, 145. Wielkość i dobroć Boga, petarda. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają. Wszystkich wzywających Go szczerze. Szczerze, kochani. Ja modlę się też, żeby Pan mnie uwalniał z jakiejś fałszywej naleciałości, jakiejś fałszywej pobożności, fałszywej religijności, jakiejś chęci zysku tylko. Naprawdę, jest tak, tak jest po prostu diabeł chytry, sprytny, przebiegły, kochani. Że może tak może serce człowieka oszukać. Dlatego trzeba modlić się, kochani, naprawdę, żeby nie być tylko taka fałszywa pobożność, jakaś religijność, to jest, można łatwo trzasnąć, kochani, no. Ktoś, kto nie kocha, nie kocha. Nie kocha drugiego człowieka. To już jego religijność jest bez podstaw.
Albo nie powściąga swego języka. <laughs> Chyba święty Jan pisze, nie? Albo, poczekajcie, może jeszcze... <clears throat> No to są ważne słowa, no. Świętego Jana, ale czy ja znajdę? Matko jedyna, pomóż mi, Jezu. O, tu też piękne słowa świętego Piotra Apostoła. Niesamowite. 4. rozdział. Błogosławieni jesteście, jeżeli złorzeczą wam z powodu imienia Jezusa, przepraszam, z powodu imienia Chrystusa, ale bowiem Duch chwały, Duch Boży na was spoczywa. Zobaczcie, wszystkich zaś koniec jest bliski. Bądźcie więc roztropni i trzeźwi, abyście się mogli modlić. Przede wszystkim miejcie wytrwałą miłość. Właśnie, bez obłudy, bez obłudy, kochani. No. Lepiej być takim prostym człowiekiem, czasami się może pomylić, ale proste serce mieć. Proste serce mieć, naprawdę takie, no, wszystkich, bądźcie więc roztropni i trzeźwi, abyście się mogli modlić. Przede wszystkim miejcie wytrwałą miłość jedni ku drugim, bo miłość zakrywa wiele grzechów. Okazujcie sobie wzajemną gościnność, bez szemrania, bez szemrania, no. <laughs> Boże, jak tak kocha Jezus nas wszystkich, kochani, oddał życie za nas, za każdego człowieka, pragnie zbawienia, pragnie, żebyśmy wszyscy się spotkali kiedyś z Nim w Bogu, zatopili się na wieki już w niebie, żyli bez końca, kochani. Jest naprawdę o co walczyć, jest naprawdę o co walczyć. Zapierać się samego siebie, swoich złych zachcianek, złych przyzwyczajeń. Nawyki można zastąpić innymi nawykami. Tylko wcielać powolutku w życie, kochani. Miłość, miłość, cierpliwość, owocem zaś ducha, co jest. Będę to powtarzał. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, łagodność, uprzejmość, dobroć, wierność. I to jest, kochani, piękne. Cóż ja mogę jeszcze wam powiedzieć, kochani, no. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca, kochani. Bóg cię powołał do tego, żeby nieść miłość, Jego nieść ludziom, a nie z ludźmi walczyć. <laughs> Miłość nieś. Miłość, kochana siostrzyczko, braciszku. Ściskam cię mocno. Może komuś to pomoże ta refleksja. Proszę z dziesiąteczkę za mnie. Będę wdzięczny. Do Matki naszej kochanej Maryi. A może pomódlmy się jeszcze w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Niech wam dobry Bóg błogosławi. Kochani, ściskam was z całego serca, naprawdę. Kocham was bardzo.
Dziękuję za wasze modlitwy za mnie. Jedni drugich brzemiona nośmy, także pamiętajcie, tylko miłość, miłość, jeszcze raz miłość. I prośmy Jezusa o miłość. Czystą miłość, bez domieszek jakiegoś nie wiadomo czego, kochani. Czystą miłość, Jezusową miłość. Amen.